Piłki, do piłki! Szukaj wolnego pola! Jedź, Misza!
Dawaj, dawaj, dawaj! Jedź, jedź!
Trzymaj, trzymaj, nie napalaj! Pomóż mu! Piłki!
Dobrze, Łysy! Wróć, Kotek, Kotek, wróć! Brawo, Wojtek!
No, bardzo interesujący mecz. Przeciwnik Ruch, bardzo wartościowa drużyna. W momencie, kiedy grali jedenastu zawodników, ten wynik się ważył albo w jedną, albo w drugą stronę. Z tym, że myśmy mieli bardziej takie klarowniejsze sytuacje, chociażby Gawęcki, co uderzył strzał w bramkę, weszła piłka od wewnętrznej strony i wyszła w pole, taka kuriozalna akcja. No i ten karny, kombinacja Paprocki-Gawęcki nie wyszło im. No ale powiedzieli sobie w szatni, że muszą to odrobić, to było widać, zespolili się, wyszli z taką agresją i to było widać w pierwszych pół, pół godziny drugiej połowy. Strzeli bardzo ładne bramki, no gdyby zagrali jeszcze bardziej konsekwentnie przez całą drugą połowę, to mógł być wynik wyższy, ale trzeba być zadowolonym z tego, co jest. Wygrali, no i e, powiedzieli sobie również, że w tych ostatnich dwóch meczach trzeba poszukać kompletu punktów. Jest szansa przezimować się na wysokim miejscu w tabeli młodej Ekstraklasy.
No, trenerzy powiedzieli w szatni, że nie wie, jak to mamy zrobić, ale mamy to wygrać. No i myślę, że się wywiązaliśmy z tego obowiązku. Myślę, że dzisiaj bramki świata, można powiedzieć, wpadały. <laughs> Tak tylko mogę powiedzieć. No cóż, cztery bramki to cieszy.